Moja mama ciągle biega, rano praca, potem dom.
Z Delectą wszystko masz. Smak, przyjemność oraz czas. Indyk Delecta. Sos z kawałkami indyka w czterech smakach. Delecta. Cieszmy się sobą.
Mój ideał smaku? Jarzynowa. Warzywa. Mm. Mnóstwo warzyw i błonnik. <laughs> A mój ideał smaku? Brokułowa. Dużo brokułów i zielonego. I błonnik.
Dziewczyny, zupa!
Kremowa.
I z błonnikiem.
Nowe zupy Winiary. Twój ideał smaku.
Mm, czuję się zdrowo najedzona.
Poznaj trendy w jesiennej modzie. Uwaga, prezenty! Uniwersalny leksykon szkolny P W N, płyta C D z językiem polskim i matematyką lub film lektura szkolna na V C D albo kalendarz ucznia. Możesz też wybrać przyjaciółkę z dodatkiem kulinarnym piętnaście obiadów. Już w kioskach.
Już na Disney D V D. Tarzan dwa.
Nie ma wątpliwości, jak to się wszystko skończy.
Pełen przygód, zabawy i humoru dla całej rodziny. Zobacz, jak narodziła się legenda.
Małpą nie jesteś i koniec.
Tarzan dwa. Już na Disney D V D. Kup Tarzana dwa na D V D, a jeden z przebojowych filmów Disneya. I nie ma mocni, Mój brat niedźwiedź, Aladyn, Rogate Rancho. Może być twój już za połowę ceny.
Twoje płatki Nestle Cini Minis również w formie batonika z delikatną warstwą mleka. Skorzystaj z tego. Nestle Cini Minis Chocapic i Nesquik w formie batonika. Nowy sposób na wolność.
Ilustrowana historia świata odkrywa najbardziej fascynujące karty z dziejów ludzkości. Imponujące wydanie, pełen obraz dziejów, każdy tom w twardej oprawie. Ilustrowana historia świata, tom pierwszy i drugi, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt. Kolekcja Hachette.
Magiczne praktyki dawały im niezwykłą moc. Ona w to nie wierzyła. Do czasu. Film twórcy The Ring. Klucz do koszmaru w kinach.
Ta butelka ma silikonowy zaworek i zasysa nadmiar keczupu Pudliszki do środka. No i zakrętka zawsze jest czysta.
Pyszności znikają. Keczup Pudliszki.
Pudliszki. Mmm, pycha. Nowy Sunsilk. Pomocna dłoń w stylizacji włosów.
Teraz popcorn za dwa zeta. Twoje ulubione gwiazdy i mega plakaty tylko za dwa zeta. Zeta. A jak ci mało, to wybierz popcorn z ekstra radiem. Popcorn, to cię kręci.
You are
Yes, I am.
sitting on my purse.
Wypróbuj! Neostrada T P pięćset dwanaście przez sześćdziesiąt dni bez żadnych zobowiązań. Za dwadzieścia cztery pięćdziesiąt miesięcznie. Promocja trwa tylko do końca sierpnia. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz możesz mieć Neostradę T P pięćset dwanaście na stałe. Już za sześćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Zadzwoń zero osiemset jeden trzysta dwadzieścia jeden sto dwadzieścia trzy lub przyjdź do Telepunktu albo salonu Idei i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Imagine me and you, and you and me. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. I can't see me loving nobody but you for all my
Mamo, patrz, jak szybko się uczę.
Nowa kolekcja Naucz mnie mamo. Teraz dzięki naklejkom, wesołym historyjkom i edukacyjnym grom twoje dziecko nauczy się czytać,
A jak autobus.
pisać i liczyć podczas zabawy.
Naucz mnie, mamo.
Numer jeden tylko złoty czterdzieści dziewięć już w kioskach. W prezencie mapa postępów.
Padłeś? Powstań. Powerade.
Kochana, nie wyobrażasz sobie, w jakim ja stresie żyję. Ja cię doskonale, kochana, rozumiem. Ciągle tylko ta praca i praca. T, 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 na, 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 t, t, ojej. A jak tam wasze? No wiesz, z Erykiem? Przery, pip, pip. Przery, pip, pip. Przerywane. I jak tu myśleć o dzieciach?
Promocja Lato bez opłat także w jednej Idei Mix. Możesz mieć do trzydziestu bezpłatnych godzin miesięcznie i telefon za złotówkę w abonamencie już za dwadzieścia pięć złotych. Przyjdź do jednego z punktów sprzedaży Idea lub do Telepunktu.
Times Polska przedstawia pierwszy film o papieżu Benedykcie szesnastym. Na płycie Ostatnie dni życia i pogrzeb Jana Pawła drugiego. Wybór Benedykta szesnastego oraz jego biografia. W sprzedaży również wydanie o Jezusie Chrystusie wraz z filmem Tajemnica Całunu Turyńskiego. Historia życia Jezusa, prawda i mity. Times Polska. Biografie najsłynniejszych ludzi.
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
Tym razem ja jestem Sprite, a ty jesteś pragnienie.
Okej.
Potrzebujesz szybko pieniędzy? Damy ci je w kwadrans, na co tylko chcesz. Gotówka z Lukas Banku to pieniądze do ręki w piętnaście minut. Zadzwoń zero osiemset jeden trzydzieści trzy zero zero jedenaście. Lukas Bank. Tak powinno być w każdym banku.
Rozgryź chłopaków z nowym twistem. Facet skrojony na miarę? Sprawdź, czy pasuje do ciebie. Dobierz make-up do koloru cery. Moda, aż szesnaście stron. Znajdź swoją opcję. Wypasione prezenty. Błyszczyk, ekstra perfumy i płyta C D z nową kolekcją Frodo. Nowy twist już w kioskach.
Tatra mocna. Moc z charakterem.
Wstrząsające wydarzenia. Proszę.
Wstrząsające wydarzenia.
Dreszcze emocji. Proszę.
Dreszcze emocji.
Bar Europa na antenie T V cztery.
Już we wrześniu.
Merde.
Potrzebujesz szybko pieniędzy? Pożyczkę w banku B P H dostaniesz od ręki, bez poręczycieli i już od pięciuset złotych dochodu. Zadzwoń lub przyjdź do oddziału.
Chwila dla Ciebie, a w niej super konkurs Bierz co chcesz, zrób zakupy życia. Kupisz meble, ubrania, sprzęt R T V, a my zapłacimy. Pula nagród czterdzieści dwa tysiące złotych. A dla dzieci nowa Chwila dla malucha, a w niej super naklejki i multimedialna płyta z bajką Kot w butach. Chwila dla Ciebie z kartą do gry i chwila dla malucha już w kioskach.
Czy wiesz, że język jest jedną z przyczyn nieświeżego oddechu? Aquafresh to pierwsza w Polsce szczoteczka, która czyści zarówno zęby, jak i język. Jej unikalne gumki usuwają pięć razy więcej bakterii niż podczas mycia samych zębów. Aquafresh Extreme Clean. Szukaj pomarańczowych gumek na opakowaniu.
Jesteśmy razem tacy szczęśliwi. Ja, on i Kinder Niespodzianka. Rozbudza jego wyobraźnię jeszcze przed otwarciem. A potem jest zabawa. Ale on jest w tym lepszy niż ja. A jak mu smakuje czekolada Kinder. Widać, że jest przygotowana specjalnie dla dzieci.
Kinder Niespodzianka da wspaniałe momenty szczęścia co dnia.
Z Kinder Niespodzianką on wspaniale rośnie.
Felicita.
Wiem, co to ciężka praca. Znam problemy wsi i jej mieszkańców. Rodzina jest dla mnie świętością. W rządzie skutecznie walczyłem o sprawy zwykłych ludzi. W Brukseli walczyłem o Polskę. Dzięki temu dopłaty są dwukrotnie wyższe. Z waszym poparciem będę dalej walczył o Polskę. Będę walczył o ludzi.
Będę ojcem. Teraz najważniejsza jest moja rodzina.
Teraz? Teraz może będę mogła po prostu być szczęśliwa.
Ja pikole, no chodzi o to, żeby się wszystko teges wszystkim poukładało.
Samo życie. Od poniedziałku do czwartku o dziewiętnastej dwadzieścia.
Najpierw były marzenia.
Dzień jutrzejszy powinien przynieść wstęp na poważną scenę polityczną w Polsce.
Później prawdziwe wejście do pierwszej ligi. Potem Liga Mistrzów.
My, tak jak się zobowiązaliśmy, wyleczymy polską władzę.
Czy Polacy uwierzą, że Donald Tusk pomoże ją wyleczyć? Zaczyna się gra o wszystko. Co z tą Polską? Jutro o dwudziestej drugiej dwadzieścia w Polsacie.
Najważniejsze w życiu jest coś.
Moim zdaniem facet musi mieć to coś.
Jest z metra cięty. Ale jak znaleźć to coś? I mężczyźni hmm, nie bardzo pomocni.
Inteligencja też jest sexy.
Zakręcone. Sobota osiemnasta piętnaście. Kevin Costner i Anthony Quinn. Odwet. W sobotę o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Mnóstwo akcji. Piękne kobiety. Odlotowy humor. I wielkie emocje. Filmowy koniec lata od pierwszego do czwartego września w telewizji Polsat.
Doskonały. Dodałaś sporo drobiu. Tyle. Ile? Tyle.
Nowy, podwójnie drobiowy rosół królewski Winiary. Niezwykle esencjonalny. Nada twoim zupom intensywny, drobiowy smak i aromat.
Tyle drobiu. Dobry.
Super nowość. Rosół królewski Winiary podwójnie drobiowy.
O, zdjęcia z nadmorza. <laughs> Chcemy tak świetnie wyglądać przez cały rok.
I tak świetnie się bawić. Wakacje powinny trwać bez końca.
To możliwe dzięki Nivea Visage Young z morskimi minerałami. Zero zanieczyszczeń, zero błyszczenia, czysta cera i super pielęgnacja przez cały rok. Tylko od Nivea Visage Young.
Zott prezentuje.
Jogobella, Jogobella.
Nareszcie powraca Jogobella z kawałkami pieczonego jabłka, rodzynkami i odrobiną cynamonu. Jogobella firmy Zott. Jogurt z ekstra dużymi kawałkami owoców. Ekstra.
Sensacja, rewelacja, szok cenowy! Teraz Tina jedyne pięćdziesiąt groszy. pięćdziesiąt groszy! Możesz też kupić Tinę z filmem Ostatnie chwile księżnej Diany lub Złote dziecko z Eddie Murphym. Pamiętaj, Tina pięćdziesiąt groszy. pięćdziesiąt groszy to się nadaje do telewizji.
Sunsilk. Nowa linia do stylizacji włosów.
Zrób swoje najlepsze zdjęcie swoim telefonem. Nowy Sony Ericsson K siedemset pięćdziesiąt i z funkcją autofocus. Sony Ericsson.
Przygotuj się na nowy Colgate Max Fresh. Jedyną pastę nasyconą tysiącami orzeźwiających kryształków. Poczuj eksplozję świeżości o mocy płynu do płukania jamy ustnej. Tylko Colgate Max Fresh zawiera orzeźwiające kryształki. Nowość firmy Colgate.
Wow!
Colgate Max Fresh. Nasycona maksymalną świeżością. Dostępna również w płynie.
Pozbądź się brudu bez zbędnych sztuczek. Mleczko Cif. Bezwzględne dla brudu, łagodne dla powierzchni.
Tyle czytania za tak niewiele. Oliwia kosztuje tylko dwa złote pięćdziesiąt groszy. Wybierz Oliwię w super niskiej cenie albo z dodatkiem, filmem Żurek na D V D lub modnym paskiem. Oliwia, kobieta taka jak ty. Szukaj też w Pogoni za Alice z książkowej serii Oliwii.
Wypróbuj! Neostrada T P pięćset dwanaście przez sześćdziesiąt dni bez żadnych zobowiązań. Za dwadzieścia cztery pięćdziesiąt miesięcznie. Promocja trwa tylko do końca sierpnia. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz możesz mieć Neostradę T P pięćset dwanaście na stałe. Już za sześćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Zadzwoń zero osiemset jeden trzysta dwadzieścia jeden sto dwadzieścia trzy lub przyjdź do Telepunktu albo salonu Idei i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Przemili uczestnicy, proszę.
Przemili uczestnicy.
Dowcipny prowadzący, proszę.
Dowcipny prowadzący.
Bar Europa na antenie T V cztery.
Już we wrześniu.
Zastanawiasz się, dlaczego dentyści najczęściej używają Blendamed? Może dlatego, że nie ma lepszej ochrony przeciwpróchniczej. Blendamed. Najczęściej używana przez dentystów w Polsce.
Seit achtzehnhundertdreiundsiebzig wird Becks strikt nach den Richtlinien des deutschen Reinheitsgebots von fünfzehnhundertsechzehn gebraut. Es sind die Qualität der Zutaten.
Nie musisz rozumieć niemieckiego. Wystarczy, jeśli będziesz pamiętał, że A. Nie jesteś w Niemczech. B. Niemcy znają się na piwie. Życie kusi. Ty masz do niego klucz.
Pogoda nie zachęca do spacerów, nieprawdaż? Dlaczego nie zachęca? Ja się czuję rzeźko. Czytałem, że można przewidzieć pogodę, obserwując zachowanie zwierząt. To interesujące. Dwa dogi, proszę. Wydaje mi się, że powinno się ocieplić, bo wiatr zmienia kierunek.
Swoją drogą, Dog in the Fog.
Lech Kaczyński to twardy człowiek, a Polska potrzebuje teraz takich ludzi.
Kiedy kończyłem doktorat, wybuchł Ursus i Radom. Wtedy zdecydowałem, że trzeba stanąć po stronie ludzi wyrzuconych na bruk.
Lech bronił nas nie jako opozycjonistów, po prostu jako robotników.
I to wtedy, gdy nikomu nie śniło się jeszcze o Solidarności.
W sierpniu osiemdziesiątego roku Kaczyński jest w stoczni i wspiera komitet strajkowy.
Kiedy urodziła się Marta, mąż musiał dzielić czas między rodziną i walkę o Polskę.
Mamie udało się stworzyć prawdziwy polski dom.
Pragnęłam wychować swoich synów na dobrych ludzi, godnych ich przodków, którzy walczyli za Polskę.
Dotrzymaliśmy słowa pokoleniu powstańców i następnym pokoleniom.
Tata wpoił mi wartości, którymi zawsze sam się kierował i powtarzał, że najważniejsza jest przyszłość.
Lech Kaczyński wydał walkę patologią. Skutecznie walczył z przestępczością, przeciwstawił się korupcji i usprawnił miasto.
Jestem pewna, że tak jak nami, będzie umiał zaopiekować się Polską.
Do walki o lepszą Polskę utworzyliśmy Prawo i Sprawiedliwość.
Lech Kaczyński. Prawo i Sprawiedliwość.
Mama dała znać? Nie odzywa się od sześciu lat.
Z wielkiej potrzeby miłości narodziła się zdumiewająca przyjaźń między człowiekiem a zwierzęciem. Uwolnić orkę w piątek o dziewiętnastej trzydzieści.
Szwy równo leżą?
Naga prawda o legendarnym Robinie i jego wesołej drużynie. Dzieło mistrza komedii Mela Brooksa, Robin Hood, faceci w rajtuzach. W sobotę o dziewiętnastej trzydzieści. Kevin Costner i Anthony Quinn. Odwet w sobotę o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Co ma zrobić makler giełdowy, kiedy dopadną go kłopoty?
Jestem podejrzany o zabicie dwóch gliniarzy.
Może zmienić tożsamość. Musi tylko uważać, żeby nie wpaść z deszczu pod rynnę. Niefortunna zamiana w niedzielę o dziewiętnastej dwadzieścia. Mroczny sekret ukryty na taśmie filmowej.
Możesz zobaczyć rzeczy, których nie da się już wyrzucić z pamięci.
Podziemny świat perwersyjnych rozkoszy i przemocy. Nicolas Cage, osiem milimetrów, w niedzielę o dwudziestej pierwszej pięć. Kultowy serial nareszcie w Polsce. Cięty dowcip, inteligentne dialogi i liczne nagrody, między innymi Golden Globe dwa tysiące cztery dla najlepszego serialu telewizyjnego. Nominacje do nagrody Emmy aż w piętnastu kategoriach. Gotowe na wszystko. Wkrótce w Polsacie. O boksie wiedzą wszystko. Sylvester Stallone i Sugar Ray Leonard. Pod ich okiem szesnastu zawodowych bokserów podejmie walkę o milion dolarów. Za wszelką cenę. Wkrótce w Polsacie.
Znalazłam coś, co ożywia moją skórę. Capivit A plus E codziennie pielęgnuje ją od wewnątrz.
Capivit A plus E działa w głębokich warstwach skóry. Aktywizuje ją i stymuluje do działania.
Capivit A plus E budzi naturalne siły mojej skóry. Taką siebie lubię. Capivit A plus E. Naturalnie piękna skóra.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Żubr w trawie puszczy.
Przepraszam, gdzie jest przymierzalnia?
Tam. No i jak?
W porządku, wygodna.
Wspaniale przylega, nie sądzi pan?
Tak, zgadzam się i taka łatwa do założenia. Biorę ją. Nowa rewolucyjna w kształcie prezerwatywa Durex Easy On. Wypróbuj.
Przed użyciem przeczytaj uważnie ulotkę.
Naprawdę opłaca się znać odpowiedź na to pytanie. Jaki kredyt pozwoli Państwu płacić niższe raty? Jest jedna odpowiedź. Dobry kredyt.
Zadzwoń zero osiemset jeden sześć siedem siedem pięć siedem siedem.
Raty są naprawdę niskie.
Grzeczne dziewczynki wracają przed dziesiątą.
Którą mamy?
Dopiero szósta.
Gingers, daj imbiru.
Teraz w Castoramie. Terakota Tavertino Marfil za jedyne dwadzieścia osiem złotych i sześćdziesiąt trzy grosze za metr kwadratowy. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Hmm. Gdzie byłeś?
Biegałem.
Tomek, ale ta koszulka jest sucha i nawet nie pachnie.
Nowy hmm? dezodorant Storm Force Gillette Series pomoże Ci zachować suchą skórę i świeżość przez cały dzień. Jego aktywne składniki zwalczają bakterie, zanim pojawi się pot i nieprzyjemny zapach. Dezodoranty Gillette Series. Najlepsze dla mężczyzny.
Nowy Swift od Suzuki.
Już, już, już służę panu swoją uwagą.
Przepraszam właśnie, bo państwo mają taką ofertę, że tam od osiemnastej się jakoś tam zaczyna piątek, czy w weekendy właśnie tego.
Dajcie mi tu Marcina z wierszykiem.
Zapamiętać.
Ala to piękne imię, każdej przystoi dziewczynie. Andrzej to imię męskie, u nas darmowe weekendy od piątku od osiemnastej.
I po co tyle krzyku?
Nie wiem.
Nowość. W Miksie rozmowy za darmo wieczorami i w weekendy. Wychodzi na plus.
Zgodnie z wielowiekową niemiecką tradycją, Beck's jest warzony wyłącznie z czterech składników. To dzięki temu możesz poznać nieocenioną wartość idealnie wyważonego piwa. Życie kusi. Ty masz do niego klucz.
Dwa dogi, proszę. Wydaje mi się, że powinno się ocieplić, bo wiatr zmienia kierunek.
Swoją drogą, Dog in the Fog.
Najpierw były marzenia.
Dzień jutrzejszy powinien przynieść wstęp na poważną scenę polityczną.